Zaworów zamontowana. Na tą chwilę po przemyciu nie widać, żeby coś tam się wydobywało. Zobaczymy, jak złapie temperaturę. No to po skręceniu skręciłem to dzisiaj. Wczoraj było wstępnie skręcone, dosłownie delikatnie w paluszkach, żeby tu delikatnie silikon było widać, że wypływa. I w momencie, kiedy ten silikon zobaczyłem, że wypływał, zaprzestałem i zostało to na noc. Tak przykręcone. Dzisiaj było dalej skręcane. Tutaj z czuciem mniej więcej, jak pamiętamy, jak dokręcaliśmy te nakrętki od regulowania zaworów, mniej więcej z tą samą siłą, troszkę delikatnie, bo to chyba jest 10 Nm, tam jest 14. I zobaczcie, auto nie rzęzi, jest naprawdę bardzo przyjemnie. Jeszcze tylko mam nadzieję, że nie będzie ciekło. O, wszystko wyjdzie jak to lubią w praniu. Coś miałem powiedzieć. Tutaj jeszcze, bo chyba nie dodałem, że pokrywa zaworów po pomalowaniu. Tutaj było na twardym klocku szlifowane. Najpierw 320, 400, 800. Miało być 2000, aczkolwiek stwierdziłem, że przy tej 800 już jest wystarczający efekt, także zostało na 800. Tak to wygląda. Jeszcze delikatnie umyć. Ja nie wiem, czemu mi odstaje, ale odstaje. Jeszcze delikatnie żeby wszystko grało. No i zobaczymy. Na to chodzi bardzo fajnie. Nie słychać tutaj żadnych niepokojących dźwięków. Tak więc wydaje mi się, że naprawa zrobiona zgodnie ze sztuką i tak jak powinno się robić.